Na początek chcę pokazać parę zdjęć. To są tak zwane mistrzowie kamuflażu. To są zwierzęta. Na tym y, zdjęciu mamy y, gekona liścioogonowego. Widzimy go, prawda? Wyraźnie jest pokazany. Później będzie, będzie, będzie gorzej. O, przepraszam. O. To jest liściec. Widać, który to jest? To jest ten jasny liść. To jest ten jasny liść. Tu ten liściec wygląda tak, że tak powiem, bez, bez otoczenia. Na ręku lub też na, na trawie bez dodatkowych liści. To później tu, tu coś też widzimy, co? Słucham? Pająka, tak. Tu jest pająk. Tu? Tu też jest pająk. Dokładnie tak wygląda paszczak. Kiedy siedzi na drzewie i go widać. A tak wygląda, kiedy siedzi na drzewie i go nie widać. Tu są dwa paszczaki. Dokładnie jeden w ten sposób, a drugi obok niego. To też jest paszczak. Po łapach go poznacie, gdzie jest. Na gałęzi ma łapy, a za gałęzi tam wystaje taki, taki konar. To jest znany, prawda, owad, patyczak. A tu mamy, tak, ropuchę. A tu? Też ropucha. To też jest ropucha. Tu są trzy ropuchy. Jakby ktoś nie wiedział. Jak ja wam powiem, że tu jest sowa, to od razu ją zobaczycie. Ale spróbujcie ją zauważyć, kiedy ja wam nie powiem, że jest sowa. A tu co jest? A to za co za liść? Gąsienica. Wzdłuż li, tego listka jest ułożona gąsienica, wzdłuż tej żyłki białej. A tu jest ułożony tak zwany gekon na, na gałązce. I to również jest gekon, tylko głową w dół. Czemu pokazuję te wszystkie, te, te wszystkie zdjęcia? Te wszystkie zdjęcia pokazuję, żeby zadać wam jakby cztery pytania. Jakie to pytania? Po pierwsze, czy Bóg jest ukryty?
Po drugie, czy Bóg ukrywa ludzi? Trzecie pytanie, czy człowiek musi szukać Boga? I czwarte pytanie, czy to Bóg szuka ludzi? I powiem wam dla utrudnienia, że na każde z tych, tych pytań znajdziecie tekst biblijny potwierdzający dane pytanie. Bo czy Bóg jest ukryty? Czytamy w Izaja, księdze proroka Izajasza w czterdziestym piątym rozdziale, wierszu piętnastym. Zaprawdę jesteś Bogiem ukrytym, Boże Izraela, wybawicielu. W Ewangelii Mateusza w dwóch miejscach, podejrzewam, że może i więcej, ale w rozdziale szóstym, wersecie szóstym, wersecie osiemnastym mamy dokładnie to samo. A ty, gdy się modlisz, wejdź do komory swojej, a zamknąwszy drzwi za sobą, módl się do Ojca swego, który jest w ukryciu. Lub też, aby ci nie ludzie nie widzieli, że pościsz, lecz Ojciec twój, który jest w ukryciu. Czy Bóg ukrywa ludzi? W liście do Kolosan apostoł Paweł w drugim, trzecim, trzecim rozdziale, drugim, trzecim wersecie pisze tak. O tym, co w górze myślcie, nie o tym, co na ziemi. Umarliście bowiem, a życie wasze jest ukryte wraz z Chrystusem w Bogu. Czy człowiek musi szukać Boga? Jeden z, jeden z licznych tekstów, Piąta Księga Mojżeszowa, czwarty rozdział, od wiersza dwudziestego siódmego, gdzie Bóg mówi: rozproszy was Pan między ludami, a pozostaniecie tylko nieliczną garstką wśród narodów, do których was Pan zaprowadzi. A tam będzie, będziecie służyli Bogom będącym dziełem rąk ludzkich z drzewa i kamienia, którzy nie widzą, nie słyszą, nie jedzą, nie wąchają. I będziecie tam szukali Pana Boga swego. Ale jest też nadzieja. Znajdziesz Go, jeżeli będziesz Go szukać całym swoim sercem i całą swoją duszą. Czy to Bóg szuka ludzi? Ewangelia Łukasza, dziewiętnasty rozdział, wiersz dziesiąty. Przyszedł bowiem Syn Człowieczy, aby szukać i zbawić to, co zginęło. Bóg jest ukryty. Bóg nie, jakby nie widzimy Go wokół nas. Nie widzimy, nie siedzi koło nas, nie widzimy Jego postaci, nie widzimy, jakby chodził koło nas, ale cały czas mówimy, On jest wokół nas. W jaki sposób On jest ukryty? Czytamy w liście do Rzymian, w pierwszym rozdziale, dziewiętnastym, dwudziestym wersecie. Ponieważ to, co o Bogu wiedzieć można, jest dla nas wszystkich jawne. To jest powiedziane pewnej grupie ludzi i nich. Gdyż Bóg im to objawił. Bo niewidzialna Jego istota, to jest wiekuista Jego moc i bóstwo, mogą być od stworzenia świata oglądane w dziełach i poznane umysłem, tak, iż nic nie mają na swoją obronę. Bóg jest ukryty, ale daje się poznać. Daje, pokazuje się ludziom. Mówi, ja jestem tutaj. W czym? W dziełach i poznane umysłem.
Więc nie tylko wizualnie, ale również intelektualnie możemy poznawać Boga, że Bóg jest, że nie ma czegoś takiego jak nie wiadomo, co nami kieruje, że to jest coś przypadkowego. W przypadkowy sposób coś się stało. Człowiek musi szukać Boga, ale Bóg pozwala się znaleźć. Dzieje apostolskie, siedemnasty rozdział, dwudziesty szósty werset dalej. Z jednego pnia wywiódł też wszystkie narody ludzkie, aby mieszkały na całym obszarze ziemi, ustanowiwszy dla nich wyznaczone okresy czasu i granice ich zamieszkania, żeby szukały Boga, czy go może nie wyczują i nie znajdą, bo przecież nie jest On daleko od każdego z nas. Albowiem w Nim żyjemy, w Nim, czyli w Bogu żyjemy, poruszamy się i jesteśmy, jak to i niektórzy z waszych poetów powiedzieli, z Jego bowiem rodu jesteśmy. Może nie wszyscy z nas znają swoich przodków, ale przynajmniej do, do tej, powiedzmy, dziadków to znamy. Wiemy, kim są, kim byli. Może dalej już pra dziadek, pra babcia, czy pra pra, to już dla nas jest coś nieznanego. Może gdzieś na zdjęciach zobaczymy. Ale Bóg mówi, z Jego bowiem rodu jesteśmy. I to wcale nie jest pra, pra, pradziadek. On jest nasz ojciec. Święty Augustyn powiedział, <clears throat> niespokojne jest serce człowieka, dopóki nie spocznie w Bogu. Ze znalezieniem Boga jest jak, pozwólcie, przy, przy, przyrównam to z grzybobraniem. Żeby znaleźć grzyby, to trzeba je szukać. Nie mówimy o tym, że idziemy na plac targowy i kupujemy. Nie. Mówimy, żeby pójść do lasu i znaleźć grzyby, to trzeba je szukać. Mnie się jeszcze nie zdarzyło tak, że kiedy ewentualnie gdzieś tam kiedyś poszedłem na grzyby, wchodzę do lasu, od razu je widzę. Grzybów trzeba trochę poszukać. Mało tego, nasz wzrok jest tak skonstruowany, że kiedy wchodzimy do lasu, to nasz wzrok musi najpierw przyzwyczaić do tego różnorodności kolorów, które mamy pod nogami, żeby umieć rozróżnić, co jest liściem, co jest gałązką, a co może być grzybem. Żeby umieć rozróżnić, co się, co się wokół nas dzieje. Żeby zebrać grzyby, to pierwszą rzeczą, którą trzeba, to co musimy zrobić? Wyjść na grzybobranie. Musimy tam po prostu się wybrać. Nie da się siedzieć w domu i mówiąc, będę zbierać grzyby. Ach, jak fajnie byłoby zbierać grzyby. Dlaczego tych grzybów nie zbieram? Chyba że masz na ścianie, ale inaczej nie, nie zbierzesz grzybów leśnych.
Żeby znaleźć Boga, też trzeba uświadomić sobie tę potrzebę. Potrzebuję Boga. Potrzebuję Go znaleźć. Wokół siebie, w sobie. Potrzebuję Go znaleźć w ludziach, w przyrodzie i w swoim sercu. Potrzebuję znaleźć Boga, który będzie ze mną razem w chwilach dobrych, jak i złych. Jeżeli grzybów szukamy, to szukamy też w odpowiednich miejscach. Nie szukamy go na asfalcie, nie szukamy go na ścieżkach leśnych, bo się boimy, że się zgubimy, to się do lasu nie zapędzamy. Musimy szukać go ta, musimy szukać jej tam, gdzie one są, w odpowiedniej porze roku, bo ciężko szukać grzybów w gorące lato albo wyjść na grzyby w styczniu. Natomiast musimy szukać w odpowiedniej porze, w odpowiednim, w odpowiednich miejscach te, te grzyby. Tak samo szukamy Boga. W klubach rozrywki, w klubach nocnych, tam, gdzie spożywany jest alkohol, w kinach, różnego rodzaju koncertach. Tam Boga nie znajdziemy. Nie znajdziemy Go również, chociaż niektórzy mówią, że mają takie spotkania, ale nie znajdziemy Go również w tym, co można palcem przesuwać, w takich różnych urządzeniach i, i, i mówią, na Facebooku Boga znalazłem. Boga na Facebooku nie ma. Można znaleźć informacje ewentualnie, ale tam Boga nie ma. Grzyby trzeba, grzyb, grzybów trzeba wypatrywać. Potrzebny jest pewien wysiłek. Schylone plecy. Szczególnie w moim wypadku, no nie wiem, z mojej perspektywy, jak będzie grzyb duży, to go zauważę. <clears throat> A takich mniejszych podgrzybki to muszę się schylić, rozga- rozchylić liście, gałęzie, zobaczyć, czy to jest grzyb dobry czy zły, jadalny czy niejadalny. Boga też szukamy przy naszych wyrzeczeniach. Albowiem kto nie porzuci wszystkiego, co ma, tak mówi Ewangelia, nie może być uczniem moim. I kiedy kończymy grzybobranie, mnie się to kiedyś zdarzyło. Kiedy przeszedłem już kawał lasu, poszli, poszedłem do przodu, poszliśmy, bo, bo to nie byłem sam, poszliśmy do przodu, kawał drogi i w końcu już mieliśmy ponad pół koszyka tych grzybów. Dobrze, wracamy. To na ścieżce, którą żeśmy, już żeśmy przeszli w tamtą stronę, to nagle na tej ścieżce i to blisko miejsca wyjścia z lasu, na tej ścieżce nagle widzę grzyby, które wcześniej nie widziałem. To tak jakby ktoś je tam dopiero teraz posadził. To tak jakby te grzyby wyskakiwały ze ściółki i mówił, weź mnie, weź mnie do koszyka. Nagle grzybów mam sporo tuż przy wejściu do lasu, gdzie wcześniej mówiłem, tu nic nie ma.
Kiedy szukamy Boga całym naszym sercem, duszą, to w momencie, kiedy najbardziej tego oczekujemy, a może nie najbardziej, najmniej kiedy oczekujemy, Bóg daje się odnaleźć, pomaga się odnaleźć. Staje przed nami w ludziach, w wydarzeniach. W Księdze proroka Jeremiasza, ten tekst był przed chwilą nawet czytany, w dwudziestym dziewiątym rozdziale, trzynastym wersecie, kiedy czytamy: a gdy mnie będziecie szukać, znajdziecie mnie. Gdy mnie będziecie szukać całym swoim sercem. Cała rzecz polega na tym, abyśmy, gdy Go znajdziemy, inaczej mówiąc, gdy On pozwoli nam się odnaleźć, mogli być ukryci w Nim bezpiecznie przed zakusami diabelskimi. List apostoła Pawła do Efezjan, szósty rozdział, wiersz jedenasty. Przywdziejcie całą zbroję Bożą, abyście mogli ostać się przed zasadzkami diabelskimi. I nagle ktoś powie, moment, moment, chwilę. Jeżeli mówisz, że Bóg ukrywa nas przed światem, przed diabłem, aby diabeł nie miał do nas dostępu, aby nie, nie mógł zrobić nam krzywdy, to w takim układzie co z cierpieniami, co z tragediami, co z różnego rodzaju wypadkami, a przede wszystkim najbardziej znana postać, jaka, jaka istnieje w Biblii, Hiobem. Czyż Hiob nie był ukryty w Bogu? Czy Hiob nie był praworządnym człowiekiem? Dlaczego cierpiał takie męki? Spójrzmy chwileczkę na Hioba. Takie moje spojrzenie. Nie będę tego wszystkiego ani czytał, ani rozpatrywał, ponieważ to jest temat na trzy kazania, nie na fragmencik. Pierwszy rozdział, wiersz siedemnasty, kiedy czytamy sprawozdanie, gdzie rzekł Pan do szatana, skąd przybywasz? A szatan odpowiedział Panu, mówiąc, wędrowałem po ziemi, przeszedłem ją wzdłuż i wszerz. Kto powiedział pierwszy o Hiobie? Rzekł Pan do szatana. Czy zwróciłeś uwagę na mojego sługę Hioba? Bo nie ma mu równego na ziemi, mąż nienaganny, prawy, bogobojny, stroniący od złego. Na tym obrazku ukryte jest zwierzę. Ukryte jest. Jego nie widać prawie. Znaczy ja w tej chwili już go widzę, bo, bo wiem, w którym miejscu jest. A wpatrywałem się w ten obrazek ładnych parę minut, zanim to znalazłem. Na to szatan odpowiedział Panu, mówiąc, czy za darmo jest Job tak bogobojny? Czy to nie, to nie ty otoczyłeś go zewsząd opieką wraz z jego domem i wszystkim, co ma? Błogosławiłeś sprawie jego rąk i jego dobytek rozmnożył się w kraju?
Szukamy takiego zwierzęcia. To jest pantera śnieżna zwana irbisem. Ciekawostka jest taka, że jej łapy są tak szerokie, że może poruszać się po głębokim śniegu po wierzchu. Nie zapada się w głąb. Potrafi przebiec w ciągu doby czterdzieści kilometrów. Inne zdjęcie irbisa. O, przepraszam. Mhm. Mnie się tutaj coś porobiło nie tak, jak chciałem. Gdzie szukamy tego zwierzęcia? Szukamy go. On jest gdzieś tutaj na tym obrazku. Ja powiem wam więcej. To jest powiększenie tego obrazka. Widać go? Widać? Tak myśleliście? To jest łeb. I teraz powiem wprost, z mojej, mo, moja taka, taka interpretacja. Bóg sam wystawił Joba, w cudzysłowie powiem, na odstrzał. Wskazał szatanowi, widziałeś mojego Hioba? Widziałeś mojego sługę? W drugim rozdziale Księdze Hioba, nie mam akurat tego tekstu, ale tam przeczytamy, gdzie po raz drugi jest tak, tego rodzaju sytuacja, kiedy szatan mówi, przeszedłem w ziemię wzdłuż i wszerz i szatan mówi, Pan mówi do szatana, a widziałeś mojego sługę Hioba, którego ty podburzyłeś mnie przeciwko niemu, że go dotknąłem, że go udręczyłem. Bóg mówi, ja go przez ciebie udręczyłem. To jakby Bóg dotyka Hioba, ale nadal nie zwalnia ochrony nad nim. Co to powoduje, że kiedy Hiob jest wierny, to mimo cierpień, jakie on znosi, Bóg daje mu swoich, swojej opieki. Także aż w czterdziestym drugim rozdziale Hiob odpowiada Panu mówiąc: wiem, że Ty możesz wszystko i że żaden Twój zamysł nie jest dla Ciebie niewykonalny. Któż jest w stanie zaciemnić Twój zamysł nierozsądną mową? Ależ to ja mówiłem nierozumnie o rzeczach cudownych dla mnie, których nie rozumiem? Słuchaj proszę, ja chcę mówić, będę Cię pytał, a Ty racz mnie pouczyć. Wiersz piąty. Tylko ze słyszenia wiedziałem o Tobie. Nauka, jaką Job przeszedł przez te cierpienia, wyznaje on na końcu tak. Do tej pory słyszałem ciebie, o Tobie tylko ze słyszenia, tylko moje uszy o Tobie słyszały. Natomiast teraz moje oko ujrzało Cię. Czy ujrzało fizyczną postać? Nie. Ujrzało to, co Bóg dla niego robi. To, co Bóg, jak go Bóg chroni, jak go Bóg ukrywa przed tym światem.
A my jak znamy Boga? Jak znasz Boga? Słyszałeś o Nim? Czułeś Go? Widziałeś Go? Bóg daje nam skarb. Skarb w postaci Królestwa, Królestwo Niebios. Kilka przypowieści jest w Ewangeliach na ten temat. Skarb ukryty. Ale ten skarb ukryty jest w Nim. I tam razem z tym skarbem chce schować i nas. Ale musimy tego, co? Chcieć. My musimy tego chcieć. Musimy być przygotowani, że będzie taki czas, kiedy trzeba będzie doświadczyć cierpień, krzywd, bólu, rozterki. Ale jak ufasz Bogu, jak ufasz Jezusowi Chrystusowi, jak bardzo Go kochasz, to to wszystko będziesz odczuwać, ale tak jakbyś nie odczuwał. W liście do Kolosan, drugim rozdziale, od wiersza drugiego czytamy. Aby pocieszone były ich serca, a oni połączeni w miłości zdążali do wszelkiego bogactwa pełnego zrozumienia, do poznania tajemnicy Bożej, to jest Chrystusa. Tajemnica Boża to jest Chrystusa, w którym, czyli w Chrystusie, ukryte są wszystkie skarby mądrości. Wszystkie skarby mądrości i poznania. A to mówię, aby was nikt nie zwodził rzekomo słusznymi wywodami. O rzekomo słusznych wywodach uczyliśmy się dzisiaj w księdze, o księdze Jeremiasza. Prorok Hananiasz stanął i powiedział, tak mówi Pan, słuszne wywody, tak jest i tak będzie. Rzekomo słusznymi wywodami. Bo w Chrystusie ukryte są wszystkie skarby mądrości i poznania. Jezus wzywa nas, abyśmy trwali w Nim, bo Chrystus chce trwać w nas. Jak latorośl sama z siebie nie może wydawać owocu, jeśli nie trwa w krzewie winnym, tak i wy, jeśli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, czyli kto? Chrystus jest krzewem winnym. Wy jesteście latoroślami, czyli wszczepionymi gałązkami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten wydaje wiele owocu. I to, co jest podkreślone. Bo beze mnie, czyli bez kogo? Bez Chrystusa nic uczynić nie możecie. A psalmista Dawid tak wyraża to w swoim psalmie, dwudziestym siódmym. O jedno prosiłem Pana, o to zabiegam, aby mógł mieszkać w domu Pana przez wszystkie dni życia mego, by oglądać piękno Pana, by odwiedzać świątynię Jego.
Czyli kiedy? Kiedy przyjdzie Pan, zabierze nas do siebie, abyśmy mogli to piękno Pana i odwiedzać świątynię Jego tam być, w tym raju, w tym, w tym Królestwie Niebieskim. Bo skryje mię w dzień niedoli. Bóg mnie skryje w dzień niedoli, w szałasie swoim. Schowa mnie w ukryciu namiotu swego. Postawi mnie wysoko na skale. Bóg chce się nami opiekować. Bóg chce nas prowadzić. Bóg chce nas ukrywać. Bóg chce, abyśmy mogli bezpiecznie dotrzeć do przystani, do domu Pana, aby można oglądać piękno Pana i by odwiedzać świątynię Jego. Bóg chce nas chować, Bóg chce nas chronić. Tylko czy my tego chcemy? Czy chcemy chodzić do Chrystusa, aby On nas przytulił, aby nas chronił, jak się chowa czasami za pazuchą małe, zziębnięte zwierzątko, aby go ochronić. Kiedyś, <clears throat> mieszkając na trzecim piętrze, rano usłyszałem, usłyszeliśmy w domu bardzo głośne miauczenie kotka. Kiedy dobiegłem do drzwi, za drzwiami nic nie było, a miauczenie dalej trwało. To było trzecie piętro, więc nie z niedowierzaniem podeszłem do balkonu, podchodziliśmy. Kiedy otworzyłem balkon, usłyszałem głośniejsze miauczenie. Podeszłem, wyszedłem na ten balkon i się patrzę. To tak jak te zwierzęta, które szukaliśmy. Patrzę się na drzewo i słyszę miauczenie, kota nie widzę. W pewnym momencie zauważyłem go. Gdzieś tak pół piętra od mojego balkonu na drzewie siedział mały kotek. Mały kociak. Wpięty w gałązkę i miauczał. Jak mu pomóc? Drzewo po, około dwa metry przede mną, jeszcze pół piętra w dół. Jak tu wejść? Na początek skonstruowałem konstrukcję drewniano-metalową. Deska, pręt, kijek, wszystko razem połączone, skręcone razem, mocnym powrozem, prawda? I pod tego kotka pod, pod, podprowadziłem. Kotek chwycił się, ale deska się obsunęła, spadł dwie gałązki niżej. Więc z powrotem wciągnąłem to wszystko i jeszcze raz moc, mocniej odkręciłem i znowu pod kotka. Pod, podprowadziłem. On już z niedowierzaniem na tą deskę patrzy, ale w końcu, kiedy tak go szturchałem tą deską, zaczął się jej trzymać. Wspiął się na tą deskę, wbił pazury w deskę i się nie chciał ruszyć. Więc go ściągałem stamtąd. Bałem się, że jak będę już poza gałązką, on odpadnie. Ale nie odpadł. Wciągnąłem go do domu. Wciągnąłem go na balkon. I kiedy go wziąłem z tej deski, no co się robi z kociakiem, jak się go bierze? No normalna rzecz, prawda? Przytulić, żeby zmarznięty, z, z, Zestrasz, zestrasz, bardzo zestresowany koczek go uspokoić. I pożałowałem tego, co zrobiłem. Bo byłem tylko w cienkiej koszulce. A kot swoimi pazurami, wszystkimi dziesięcioma, wbił się we mnie jak w jakąś deskę. Ała! Ale nie wyrywałem go, bo wiedziałem, że zrobię większą krzywdę. Kiedy poczuł ciepło, chwilę potrwało, pazury powoli puszczały. Ślad został. Parę, parę ładnych takich kropek jeszcze przez pewien czas się utrzymywało. Znaleźliśmy właściciela, gdzie on, skąd wyszedł. Uciekał przed psem. Jak to kotak. Umie się wdrapać do góry, ale na dół już nie umie zejść. Bóg chce nas tak przytulić, tak jak ja tego kotka. Bóg chce nas tulić niezależnie od tego, czy my się wbijemy w Niego, czy nie. Bóg chce nas ukrywać przed zakusami diabelskimi. Jedyne pytanie jest tylko do nas taki. Czy Mu na to pozwolisz? Amen.